W poprzednim odcinku Rotat Savet objawił Richiemu swój misterny plan. Przed śmiercią uratował go Zordon, teleportując do centrum dowodzenia. Lecz Rotat Savet wynajął już nowego wojownika, by zlikwidował Richiego.
Rurku? To dobrze, że mnie słyszysz. Posłuchaj, kto odpowiada tu za porządek? Od 2 dni jest tak upierdolony stół, że tylko dlatego, że jest tutaj to gówno, co zjeżdża z góry na dół, to jakoś to wygląda. Przyślij tego kutasa, niech coś z tym zrobi. A jak położę tu kurwę i ją będę posuwał, to też nie będzie to przeszkadzało. To kto tu jest za cokolwiek odpowiedzialny?
Szefie, to leci już na żywo.
O kurwa.
Przepraszam.
Co przepraszam?
Przepraszam, nie chcę mieć problemów.
Za późno, już się znalazłeś. Co by o tobie nie gadali na mieście, dla mnie jesteś jak bracia.
Jeśli nie chcesz skończyć jak ten facet, to wbijaj do Nasielska na treningi boksu w każdą środę i piątek. Groszek Boxing!
Po reklamie.
Ty, szef się ostro wkurwił na twój wybryk, tym bardziej, że stale coś odpierdalasz.
Ta? I co w związku z tym?
Powiedział, że jak nie zrobisz dobrego materiału na dzisiejszy wieczór, to wylatujesz.
A chuj cię to obchodzi. I kim ty w ogóle kurwa jesteś, pajacu? Zakręć dupą koło Richiego, tylko szybko.
Znowu to ty!
Halo, halo, 07, zgłoś się, jak tam chałupa rozpalona czy nie? Halo, halo.
Kurwa! Ktoś spał w moim łóżku. Ktoś srał w moim kiblu. Ja pierdolę. No nie. Wpierdolili mi sernik z kaszy jaglanej. Co to kurwa jest?
Nagrywa się? Jak to kurwa nie wiesz? Świeci tam taka czerwona kropka, czy się nie świeci do chuja Wacława? Pokaż mi to, kurwa. Dobra. Nagrywa się. Jedziemy. Richie Koksie, czy jak ty się tam kurwa zwiesz, wyzywam cię na pojedynek. Przyjdź.
Znowu się zepsuło? Kurwa w mordę jebane. Jeszcze nowe wideo na gwarancji. Może kasety nie ma? Co jest kurwa? No jest kaseta, kurwa! Wszystko się zacina! Wszystko się zacina, kurwa! Ja to naprawię! Ja to naprawię, kurwa! Pilot też nie działa? Kurwa! Wszystko się zacina! Halo!
Czy to w ogóle idziesz się napierdalać, czy ty nie idziesz?
A kto przy telefonie?
Stachu, Webaston, kurwa, a kto ma być?
Jaki kurwa Webaston?
Sraci kurwa, ten, który ci wpierdolił sernik ze kaszy jaglanej i zostawił nagranie. Ty w ogóle otworzyłeś to nagranie?
Tak, tylko mi się kurwa wideo zepsuło.
Chuj mnie to obchodzi. Czekam na placu budowy Biedronki. Nara. Niekompetentny wieśniak. Co ty kurwa odpierdalasz? Nie to ręką, kretynie. Tak się to robi. Dobra. Szykować się, bo zaraz tu będzie Richie. Szykować się, kurwa!
Nareszcie przyszedłeś.
Co ty robisz?
Dziergam na drutach, czekam na ciebie.
Dlaczego zniszczyliście mój dom?
Dlatego, że ty zniszczyłeś moją karierę!
Co kurwa?
Jajco, kurwa! Pamiętasz tego gościa z pończochą na głowie? Dawaj torebkę! Dawaj torebkę, kurwa! Masz tam pieniądze czy kondomy?
A co tu się kurwa dzieje?
O, Ryci Koks, a teraz się zgwałcę. To byłem ja! Po tym incydencie chciałem się zabić, ale objawił mi się Rotatsavet i obdarzył mnie mocą w pierdolu. W zamian za zniszczenie ciebie.
Gówno mnie to obchodzi, śmieciu. Wyrwę ci mózg z dupy za zjedzenia mojego sernika z kaszy jaglanej.
Kitowcy? Brać go!
Śmierdzi las. Powracają wspomnienia.
Pokonałeś kitowców. Ciekawe, jak poradzisz sobie z mocą w pierdolu.
No to chodź.
100% pierdolu!
Jestem honorowym człowiekiem. Dam ci wstać. Wstawaj, kundlu!
Ja ci dam kundla. Transformacja! To ja tu jestem koksem. Zobaczymy, jak teraz sobie poradzi z mocą Power Rangersa.
No to chodź, kutafilcu.
Witam Państwa, tu telewizja TFM. Znajdujemy się właśnie w miejscu pojedynku naszego bohatera Ricziego Koksa wraz z jego przeciwnikiem Webstonem. Witam pana. Dlaczego pan usiłuje zniszczyć świat?
Zniszczyć świat? Co, kurwa? Ja tylko chcę dokonać zemsty na tym palancie, który przeszkodził mi w kradzieży torebki. Bardzo ładnej torebki, Lola. A zresztą wypierdalać, to walka prywatna.
Dobra, niech zostaną. Ten chuj pierdolił mi mój sernik z kaszy jaglanej. Za to mu wyrwę mózg z dupy.
Dobra, niech zostaną. Niech cały świat zobaczy, jak wielki Richie Cox dostaje ode mnie lanie. Sio! Dalej! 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 Tam! Wypierdalać tam! Żebym was kurwa nie widział! No! Na czym to my? A, pierdol miałem się spuścić.
Patrz tam.
Taki wielki wojownik, a nawet sprężynki nie umie zrobić. Co? Wszystko, kurwa? Wszystko? Chuj, kurwa.
Co ty robisz? Dlaczego ty tego nie kamerujesz?
Bateria padła.
Za co ci kurwa płacę?
Ty to kurwa w ogóle kamerujesz? Przecież to masz zasłonięte, debilu!
Kurwa. Richie.
Co?
Tak myślałem. Ja już się na ciebie nie gniewam.
To?
To co? Idziemy do baru?
Dobra. Ale ty stawiasz.
Dobra.
Dawaj. I Richie znów uratował świat, zyskując tym samym nowego sojusznika. Z miejsca pojedynku Barbara Mostowiak.
I tym oto pozytywnym newsem kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości.
Kolejny mnie zdradził. Kurwa. Ja mu pokażę.